No i Serek, jak murawka?
Bardzo ładna, bardzo dobra.
Nie ma na co narzekać.
Nie ma. Wszystko top przygotowane.
Fajnie w końcu dostać chyba szansę i kolejny raz, już drugi z rzędu w pierwszym składzie.
No tak, no nie ukrywam, że na to czekałem gdzieś na tą taką prawdziwą szansę. To też nie jest łatwe dla zawodnika, jak się nie gra, ale ja wiedziałem, że w końcu ona przyjdzie. Nie narzekałem, robiłem swoje i miejmy nadzieję, że, że będzie wszystko dobrze.
To chyba taka trochę lekcja cierpliwości to była.
To jest ważne, tak, tak.
Kolejny mecz, mecz za meczem, mecz za meczem, a
To jest ważne w piłce nożnej właśnie, żeby czasami przetrwać te cięższe momenty, nie poddawać się, cały czas robić swoje, tak jak mówię, nie narzekać, yy, pracować nawet może jeszcze więcej. To też jest fajna próba mentalna dla zawodnika i jak, jak się ją wygra, to potem to wszystko jeszcze lepiej smakuje.
będzie jakaś książka, rozwój osobisty z Serafinem Szotą.
<laughs> Zobaczymy jeszcze, ta, ta przygoda się, tak można powiedzieć, dopiero yy, kształtuje, a co będzie potem, to zobaczymy.
Co tam z jabłka rozkminiasz?
He?
Co tam rozkminiasz?
Nie, nic, nic, tylko patrzę, bo to jak ja tu byłem, to jeszcze nie było zbudowane w ogóle.
Właśnie, ty masz jakieś tutaj wspomnienia z tego miejsca.
No byłem, byłem rok w Mielcu. Jak?
I co, troszkę szybciej serce bije, że gra przeciwko byłemu klubowi, czy
Nie. Nie, już byłem tutaj z Lechią. Nie grałem, ale byłem.
nie ma co się nakręcać przesadnie?
Nie ma sensu.
A jak generalnie zaaklimatyzowany już w Widzewie, no bo trochę czasu jesteś.
Nie no, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Szatnia dobrze mnie przyjęła, więc jest okej.
No myślę, że po ostatnim meczu można powiedzieć, że generalnie dobrze się przyjąłeś z dobrą grą. Wiadomo, początki bywają trudne, ale jak już zacznie iść, to...
Można tak powiedzieć. No, jest okej, jest okej. Na pewno może być lepiej, ale nie ma na co narzekać. Było dobrze.
No teraz ostatni mecz, żeby dobrze się pokazać przed przerwą na kadrę, to chyba jest taka motywacja, żeby zapisać się dobrze tak przed tą pauzą.
No. Tak, tak, najlepiej strzelić bramkę, <laughs> bo to na mojej pozycji też ważne, ale ważne, żebyśmy wygrali tak jak ostatnio i też będzie dobrze.
No ale właśnie ostatnio byłeś chwalony za ten poprzedni mecz w Krakowie, mimo że tej bramki nie było. To nie zawsze ta bramka jest konieczna, żeby występ zapisać na plus.
No tak, ale jednak yy, wiadomo, no jestem, teraz gram na skrzydle gdzieś, ale też mam w sobie tego napastnika, który chce strzelać bramki, więc, więc wiadomo, że dla mnie lepiej by było, żebym strzelił. Ale najważniejsze, żebyśmy wygrali tak jak ostatnio i budowali, żeby Widzew był jeszcze wyżej w tabeli.
No to fajnie, tak przed przerwą na kadrę byłoby się dobrze zapisać tutaj, wywieźć cenne punkty, żeby ta przerwa mijała przyjemnie.
Tak. Tak, na pewno, ale myślę, że tak myślí wszyscy zespoły i wszyscy zespoły chcieli zrobić wszystko, aby przerwa na kadrę była co najlepsza, ale na pewno my idziemy po, po trzy punkty.
Jak jesteś ty na oko? Co? Dobrze? Blue Eyes Guy. Co? Blue Eyes Guy. Jak się nazywa? Bo jesteś Blue Eyes. Jaki oczy masz? Niebieskie. Nie, no tak, tak, niebieskie oczy, bo tak mówię w Bułgarii. Jak tam? Dobrze. Dobrze, no.
Jest sprawca całego zamieszania, którego szukam cały czas, Maciek Klimek, który obserwuje Widzew od jakiegoś czasu, więc ja też podpatrzyłem cię kamerką.
No, witam.
Chciałem dopytać, jak idą prace nad serialem.
No, myślę, że idzie, idzie dobrze, nie? No bo jest, jest, jest duża otwartość ze strony klubu, sztabu, piłkarzy, także jest okej, nie?
A coś cię zdziwiło do tej pory w tym naszym widzewskim piekiełku?
Nie, nie, nic, nic mnie nie zdziwi. Znaczy wiesz co, no oprócz tej sytuacji powiedzmy tam relacji miasto-klub, no to to jest, to jest ciekawa historia, ale tak, no to nie, jest w porządku, nie?
Nie byłeś nigdy bohaterem takiego, <laughs> takiego scenariusza.
Znaczy nie, no powiem ci szczerze, że pier- pierwszy raz zostałem wplątany w taką powiedzmy aferę obyczajową, ale to, to jest ciekawe doświadczenie. No, byłem w szoku, że ktoś może stosować taką propagandę i to, to że, że coś takimi gruby, gruby, grubymi nićmi szyte ktoś próbował przemycić. To, to był szok, no to, to rzeczywiście.
Ale, ale serial nie będzie telewo- telenowelą. Jak na razie piłkarze, no tak, chyba całkiem dobrze się spisują, więc na, na emocje, no, na brak emocji w zasadzie nie można narzekać.
A, to prawda, wynik sportowy jest, wynik sportowy jest chyba okej. Tak wydaje mi się, że Widzew na razie wyciska maksa z tego, no wiadomo, chcia, chciałoby się mieć więcej punktów, ale jak na, na Beniaminka też powiedzmy, no ten skład może nie jest jakiś mega jakościowy, tak patrząc też w perspektywie całej Ekstraklasy, no to te wyniki są zadowalające. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie, no ale ta pierwsza część sezonu na pewno udana.
Tak z perspektywy kulis trochę, bo kibice tego nie wiedzą, jak wy często jesteście w Łodzi, jak to wygląda planowanie i tak dalej. Ja to wiem, ale kibice nie.
Znaczy wiesz co, no, yy, będziemy chcieli być coraz częściej, no to mamy jeszcze jakieś inne projekty związane z Ekstraklasą, to ta runda troszkę jest w okrojonym, powiedzmy takim, w okrojonej skali, ale od wiosny na pewno będziemy częściej. No jesteśmy pewnie dwa razy w tygodniu plus mecze, tak? Ale myślę, że, że to będzie częściej, plus oczywiście też staramy się działać tak, że jeżeli wiemy, że coś ciekawego się dzieje, no to ustalamy to wcześniej i przyjeżdżamy w określone dni, tam to, to też dzieje się w gabinetach, wiele ciekawego można, można nagrać, także nie tylko drużyna, ale też działalność jak gdyby klubu dookoła też jest, też jest ciekawa, nie?
A powiedz mi, kto z zawodników Widzewa tak najlepiej odnajduje się z kamerami za plecami?
Kurczę, chyba wszyscy się dobrze odnajdują.
Tak? Nie ma problemu?
Nie, nie, no, nie powiem ci, że nie ma takiego zawodnika, który by się chyba źle odnajdywał, nie? Żeby się chował czy coś takiego. Nie, nie. Wszyscy, wszyscy jednakowo otwarci, jest, jest okej, nie? Także nie będę tutaj nikogo wyróżniał na razie, ale, ale jest, jest dobrze, nie?
Ale tak jeździsz za drużyną, tak Życie sprawiło, że za tym Widzewem musisz tak w tym sezonie tak gdzieś bliżej się e, poruszać, to tak e, przywiązujesz się trochę do wyników tych sportowych, czy tak patrzysz to tak czysto na chłodno scenariuszowo na przykład, że fajnie jak wygrywają, bo, bo lepiej się będzie to oglądało.
Wiesz co? No, wiesz co, no, jak, jakby wiesz, walczyli o Mistrzostwo Polski, e, byłoby super, nie? Generalnie no tak życie napisze scenariusz, ja najbardziej tak szczerze mówiąc to boję się takiej sytuacji, że no gdzieś będzie ten środek tabeli i to będzie takie nijakie, nie? To albo Mistrzostwo Polski, albo desperacka walka o utrzymanie, no to już tutaj sobie kibice muszą wybrać, co wolą i zawodnicy, nie?
No, no. Kibice w listach nam proszą, żebyśmy utworzyli cykl Nauka życia z Mateuszem Dróżdżem. Moje pierwsze pytanie brzmi, czy życie nauczyło prezesa coś w Mielcu? Czy prezes z Zagłębiem był tu kiedyś może kiedyś?
Nie, nie, tu pierwszy raz jestem, tak więc naprawdę pierwszy raz.
I jak?
Nigdy tu nie byłem, ani z młodzieżą nie grałem nigdy.
A skąd ten taki slogan organizacyjna Stal Mielec? Bo tak przyjechaliśmy tu z pracownikami i całkiem przyzwoicie nas tu przyjęto.
No, to tak trochę... Ja to slogan mógłby ulec trochę zmianie, jakbyśmy się cofnęli dwa lata temu do Łodzi, ale...
<laughs> No to już dobra, to będziemy mieli tysiąc widzów więcej, bo prezes oczywiście przygrzał.
Tak, tym bardziej, że niepotrzebna zgryź, zgryźliwość wobec lokalnego
To było niepotrzebne, ale nie...
No,
Ale no, no,
rywala, prawda?
niepotrzebnie oczywiście.
no, no, dokładnie. Dokładnie.
No dzisiaj znowu problemy w składzie, panowie, nie?
Ja wiem, tylko szansa kolejnych, niech walczą, nie? Po to też transfery są robione i ta kadra jest szeroka, żeby walczyli kolejni, tak więc... Tak się obawialiśmy też tydzień temu tego Serafina, dał radę, więc niech dają radę kolejni.
No ale no, zaskoczyło was zwycięstwo z Cracovią? Czy to była taka ulga, czy raczej tak, to był taki obowiązek trochę?
Nie, nie, jakby analizę mi Maciek pokazywał i mówił też, że jak wyłączymy skrzydła, powinno być dobrze, i wyłączyliśmy skrzydła i było dobrze. Spodziewam się trudniejszego meczu tutaj.
Wyszła nasza ekipa właśnie, pokażę. Nasze orły wychodzą właśnie w tym momencie. A wiemy, czy będą nasi kibice? Jak na razie nie zasiedli.
Tak, właśnie liczymy, liczymy autokary
Właśnie przyjechali, tak, przyjeżdżają właśnie autokarami, także cały sektor ma być zapewniony. Zresztą mijaliśmy naszych kibiców na trasie w województwie świętokrzyskim jeszcze, na granicy właściwie województwa świętokrzyskiego i łódzkiego, więc zjeżdżają właśnie kolejne autokary, także mamy nadzieję, że wejdą.
na granicy. Koło, koło wioski Koliszowy. A wiesz, co jest w wiosce Koliszowy?
O. Nie.
Pół wioski to są dróżdże, nie?
To, to musi być wspaniała wioska.
Naprawdę. No bo ta, tam jeździłem za młodego i tam mój tato się wychował i nawet chyba nie wiem, czy się nie urodził. Mam nadzieję, że wygramy i, i trochę odskoczymy od tego dołu, tak więc, ale na pewno mecz nie będzie łatwy.
A trzeba studzić te rozgrzane głowy kibiców, które widzą już nas w europejskich pucharach, bo pojawiły się takie głosy.
Tak, zdecydowanie. Nie, nie. Stąpajmy mocno po ziemi, tak więc to naszym zadaniem jest się utrzymać, ale oczywiście im wyżej, tym lepiej, ale nie no, spokojnie, bo to jest Trzy punkty do, nie, cztery do chyba do trzeciego miejsca, ale trzy do strefy spadkowej, tak więc oprócz Miedzi i Lechii to tak naprawdę reszta będzie się miksować.
No wszyscy punktują teraz tak naprawdę, więc każdy z każdym może wygrać, także też oczywiście dzisiaj liczymy na trzy punkty, ale to będzie bardzo ciężki mecz, bo nawet może faktycznie cięższy niż z Cracovią, bo, e, bo tutaj Stal po dwóch porażkach.
No dobra, no to panowie co, trzymamy kciuki.
Tak jest.
Trzymam.
Trenerze, jak pan wspomina współpracę z, no tutaj naszym Bożidarem? Grzeczny był w Mielcu?
Nie, ja, ja go nie znam, nie tak tylko znamy prywatnie. Nie, nie, oczywiście, że ja bardzo dobrze, dlatego tutaj fajnie, że się spotykamy, że jest w Widzewie, dobrze, że dzisiaj nie gra, dlatego może wygramy. I to, i to o to chodzi.
A Bo, Boży, jak ty wspominasz pobyt w Mielcu? Chyba całkiem dobrze wam się tu współpracowało z Mateuszem.
No naprawdę dwa roka tutaj byłem taki szczęśliwy i było do mnie taka przywileja, że po prostu tak żyła, bo była, wiesz, żyła moja kariera.
No trenerze, sąsiedzi w tabeli się spotykają, jest taka duża, no powiedzmy, presja w zespole, żeby odgryźć się po tej Jagiellonii.
Nie no wiadomo, to nawet nie trzeba odpowiadać na to pytanie, jak się przegrywa cztery do zera w takim stylu, jakim było, no to nie ma innej opcji, jak starać się wygrać kolejne spotkanie, tym bardziej, że gramy u siebie, no i tak jak pan powiedział, z drużyną, która jest naszym sąsiadem, ale tak naprawdę nieważne z kim gramy, po prostu chcemy wygrać, a zobaczymy, co z tego wyniknie.
Trenerze, wytniemy to, jak się nie uda. Mocne strony Stali i Mielec.
Mocne strony. Eee, przede wszystkim ciężki mecz, bo grają w bardzo podobnym ustawieniu do nas i spodziewamy się tego, że w wielu miejscach będą toczyły się pojedynki jeden na jeden i, i jakość poszczególnych piłkarzy będzie decydowała o tym, czy będą one zwycięskie bądź przegrane. Spodziewamy się tego, że będą chcieli grać w piłkę, czyli będą chcieli posiadać piłkę, będą chcieli ją budować, grę budować od tyłu. No i taka charakterystyczna rzecz, zobaczymy, czy się to sprawdzi. Spodziewamy się, że będą chcieli grać sporo podań penetrujących, czyli z pominięciem drugiej linii, czy to górą, czy to dołem od razu do yy, dobrych, silnych fizycznie napastników Hamulicia i Lebedyńskiego, którzy będą tą piłkę albo starali się utrzymać, albo zgrać na ścianę.
No i były zmiany w składzie względem ostatniego spotkania z Jagiellonią. No tam wysoka porażka, rzeczywiście słabszy mecz Stali tak bezdyskusyjnie. Czy to może wpływało w ogóle na analizę i jakby przekaz, przekaz dla drużyny?
Spodziewaliście się tych zmian?
No na pewno, na pewno spodziewaliśmy się, spodziewaliśmy się tego, że wysoko przegrany mecz powoduje to, że przede wszystkim dzisiaj Stal będzie bardzo mocno zmobilizowana, żeby tą plamę po prostu zmazać, tak? No ale też druga rzecz, którą trzeba dodać, mecz z Jagiellonią nie był właśnie chociażby z powodu wyniku takim idealnym do tego, żeby się przygotować pod Stal, a dwa, że Jagiellonia gra w kompletnie innym ustawieniu niż my, więc zdecydowanie bardziej szuka, szukaliśmy podobieństw w meczach, w których Stal rywalizowała z zespołami grającymi w podobny sposób do nas.
Słuchajcie, bez względu na wszystko, najważniejsze dzisiaj to dać siebie sto procent. Max. Ten mecz jak ostatni w, w sezonie. Ostatni mecz w sezonie to jest nasz mecz. sto procent, sto procent.
Każdy k***a skupia się na swoich założeniach k***a, i je realizuje i wtedy k***a, jesteśmy mocni jako k***a, cały zespół. Dawaj! Kto wygra mecz?
Już widzimy, że w tunelu pojawiają się dzisiejsi bohaterowie. Powitajmy ich gorąco, a szczególnie Z numerem dziewiątym Jordi Sanchez. Na boisku pojawił się z numerem trzecim Bożydar Kokotyński.
Zespołu Widzew po raz
Tak się bawi i wygrywa Widzew Łódź, hej! Tak się bawi i wygrywa Widzew Łódź, hej! Tak się bawi i wygrywa Widzew Łódź, hej! Brawo!
Ale Karol, wszedłeś, odmieniłeś obraz meczu.
Dziękuję. Płynie w przodu. Dałem serce swe, serce swoje jedyne, dałem swojej drużynie.
No jak sypa? O czym gadaliśmy wczoraj przed wyjazdem, że co by było warto?
Może warto strzelić gola, no niesamowite uczucie naprawdę. Brak mi słów.
Dobra. Skoro, to jak dwa słowa, to krótko. Dobra robota, jedziemy dalej, panowie! Kto wygrał mecz? Widzew! Kto? Widzew! Kto? Widzew, Widzew, Widzew! Kto wygrał mecz? Widzew! Kto? Widzew! Kto? Widzew, Widzew, Widzew! Widzew! Kto? Widzew! Kto? Widzew, Widzew, Widzew!